O, może iść. Przecież to jest beka roku. Kolejka do zoo. Chyba sięga na Wilder.
Zostań. Zaraz przyjdzie.
Chodź, chodź.
Przecież ta wiara do dwudziestej trzeciej się nie wyrobi. O, autobusik. Mijamy autobusik. A co tutaj mamy? A, kolejne sto metrów kolejeczki. Ciach. A może dziś jest pięćdziesiąt groszy taniej? <laughs> Zobacz to! Przejdziemy tędy w ogóle? Trochę chujowo jak tak na wiarę, nie? O. <laughs> Ja w to nie wierzę po prostu. Beka roku. O, jest koniec. <laughs> Anita? Anita, to co, czekamy? Czekamy czy nie?